Cześć, cześć, cześć moi drodzy, witam was na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Bardzo miło mi was powitać w tak piękny dzień, piękny, przyjemny dzień. Moi drodzy, zanim przejdziemy do kolejnego, do głównej treści tego filmu, chciałbym wam na początku życzyć wszystkiego dobrego, spokojnego dnia, dnia, gdzie warto się zatrzymać, zastanowić się, przemyśleć co niektóre sprawy, przewartościować swoje życie, spojrzeć na nie całkowicie inaczej. Zatrzymajmy się, pomyślmy o tym wszystkim, co się dzieje wokół nas. Zacznijmy cieszyć się życiem. W takim dniu pamiętajmy, że życie jest bardzo kruche. Idąc do naszych bliskich, przyjaciół, znajomych, pamiętajmy, że życie jest bardzo kruche. Korzystajmy z niego, cieszmy się z nim. Nie traćmy czasu na to, żeby się wadzić, żeby się kłócić, żeby sprawiać sobie przykrość nawzajem. Nie na tym czas polega. Jeśli dochodzi do takich sytuacji, bo dochodzi takie życie, przetrwajmy to. Patrząc na to, idąc, odwiedzając naszych bliskich, widzimy, jak życie jest bardzo kruche. Zastanówmy się, czy chcemy tak spędzić swoje resztę życia, czy w ogóle swoje życie. Pamiętajmy, że po każdej burzy wychodzi słońce. Nawet w tym najgorszym sztormie, nawet w tych najgorszych wichurach, tornadach, zawsze wyjdzie słońce. I dla nas też ono zaświeci. Z czego wam, tego wam bardzo, bardzo mocno życzę. Cieszmy się, doceniajmy to, że możemy żyć, że każdego dnia wstajemy, widzimy, możemy dot- dotknąć tej rzeczywistości, tego dnia, jaka by ona nie była. Doceniajmy to, że możemy. Moi drodzy, dziękuję wam za to, że jesteście. To tyle, jeśli chodzi o ten dzisiejszy dzień. Życzę wam wszystkiego dobrego jeszcze raz. Dużo zdrowia, pogody ducha, radości, uśmiechu na twarzy. Moi drodzy, pamiętajcie o łapkach w górę. Pamiętajcie o tym, żeby dać mi znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, jak do tego podchodzicie, jak na to patrzycie, a może jak przez to przeszliście nadzwyczajniej. Zachęcam was do tego. Również tak samo, jeśli jesteście nowi, zachęcam was do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał albo zapoznali, i zapozna, <laughs> albo i zapoznali się z jego tematyką. I oczywiście, i oczywiście również dali mi znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, jak do tego podchodzicie, jak na to patrzycie. Zachęcam was również do tego, żebyście udostępniali to na swoich social mediach, mediach, platformach społecznościowych. Niech to idzie w świat, niech ludzie widzą, że jesteśmy, że wspieramy się, że cieszymy się życiem. Na tym życie polega, żeby się nim cieszyć. Bez względu na to, co będzie mnie spotykało, staram się dostrzegać wszystko, czego mogę dostrzec. Czyli tego dnia, że wstaję i jestem, że mogę wstać, że mogę funkcjonować.
Nawet jeśli w środku rozrywa, to na zewnątrz trzeba być twardym. Taka to jest prawda. Nie udawać niczego. Wszystko się ułoży. Potrzeba tylko na to czasu, jak to mówili kiedyś. Daj czas czasowi. A ja go daję i żyję i funkcjonuję. Dzisiaj wiem, że ten czas jest cennym czasem. Dzisiaj wiem, że minionych lat, minionych dni już nie odbuduję. Ale dzisiaj mogę budować swoje lepsze dziś. Jutro będzie jutro. Dzisiaj jest dla mnie najważniejsze. Dziękuję Wam. Pamiętajcie, udostępniajcie, podbijajcie. Jeśli chcecie wspierać, zachęcam Was do wspierania. To jest taka zakładka Wesprzyj. Wchodzicie, klikacie. Zachęcam Was do tego, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście, naprawdę. Jesteście wielcy. Kurczę, wykłosek mi, kurczę, tutaj kurczę, jakiś kawałek. Dziękuję Wam za to. Trzymajcie się, życzę Wam pogody ducha, naprawdę. Doceniajmy to, co mamy. Ja Wam dziękuję za to, że jesteście. Jesteście wielcy. Dlatego dzisiaj będzie trochę krócej, tak szybciej, żeby po prostu też Wam nie przeszkadzać, nie zajmować czasu. Myśl przewodnia na dzień pierwszego listopada. Przepełnia mnie, mnie nadzieja, owo, cudowne uczucie. Dotąd niewłaściwe przeze mnie lokowanie albo wręcz utracone. Jeśli zajmuję się przeszłością, to tylko po to, aby poczynić konieczne plany i wówczas jawi mi się ona w jasnych barwach. Moja przyszłość składa się z ciągle następują-, następujących po sobie teraz. Jestem, jest mgnieniem chwili i zarazem wdzięcznością. Mam podstawy, by żywić nadzieję, ponieważ robię właściwy użytek z teraźniejszości. Nie może mnie spotkać nic, czego nie chciałbym dla mnie, Bóg. Dopóki trwam w trzeźwości i postępuję godziwie, mogę spodziewać się wszystkiego, co najlepsze. Pytanie, czy znajduję w sobie nadzieję? Medytacja. Wiara jest niczym posłaniec znoszący Twe modlitwy Bogu. Modlitwa przypomina wonny dym z kadzidła, unoszący się w miarę spalania coraz wyżej i wyżej. Dusza, która wierzy, modli się żarliwie, ufnie wchodząc, wychodząc Bogu naprzeciw i dążąc do spotkania z Nim. Bóg nigdy nie pozostaje obojętny na nasze modlitwy. Codziennie dziękujmy Mu za łaskę, która umożliwiła nam nowy start w życiu i pozwala wytrwać na właściwej drodze. Zwracajmy się do siły wyższej z wiarą, zaufaniem i wdzięcznością. Modlitwa. Modlę się, abym wierzył, że moje modlitwy zostaną wysłuchane. Modlę się, abym umiał się zadowolić każdą udzieloną mi przez Boga odpowiedzią.
Jeszcze raz przeczytam myśl przewodnią na dzień pierwszego listopada. Przepełnia mnie nadzieja. Owo cudowne uczucie. Dotąd niewłaściwe, niewłaściwie przeze mnie lokowane albo wręcz utracone. Jeśli zna, zajmuję się przeszłością, przyszłością, przyszłością, to tylko po to, aby poczynić konieczne plany i wówczas jawi mi się ona w jasnych barwach. Moja przyszłość składa się z ciągłych, ciągle następujących po sobie teraz. Jestem mgnieniem, jest mgnieniem chwili i zarazem wdzięcznością. Mam podstawy, by żywić nadzieję, ponieważ robię właściwy użytek z teraźniejszości. Nie może mnie spotkać nic, czego nie chciałbym. Dla mnie Bóg. Dopóki trwam w trzeźwości i postępuję godziwie, mogę spodziewać się wszystkiego, co najlepsze. Pytanie, czy znajduję w sobie nadzieję? Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Czy znajduję w sobie nadzieję? Każdego dnia ją znajduję. Każdego dnia odnajduję w sobie nadzieję. Choć czasami mi się wydaje, że nie ma tej nadziei, że już po prostu wszystko runęło, że już po prostu nie pozbieram się i nie dam rady. Dzisiaj już po prostu nie dam rady. I znowu widzę to. Znowu widzę. Dostrzegam ten, te światełko w tunelu. Czasami mi się wydaje, że jestem w czarnej, no wiecie. A jednak widzę ten otwór, widzę te światełko, które wbija się. Ja idę do tego światełka, bo wiem, że jeśli wyjdę z tej ciemności, w końcu zobaczę swoją jasność. To jest moja nadzieja. Dbanie o siebie. Dbanie, trwanie, życie, pracowanie. Czego i wam życzę, moi drodzy. Czego i wam życzę z całego serca. Naprawdę, moi drodzy. Znajdźcie w sobie nadzieję. Nie jesteście sami. Ja też nie jestem sam. Dzięki wam nie jestem sam. I o tym wiem. Co by się nie działo w moim życiu, mam wsparcie, mam zrozumienie, mam kogoś, kto mnie wysłucha. Nie jestem sam. Dla mnie to jest bardzo dużo. To już nie ode mnie zależy, kto co zrobi, wysłuchując mnie po tym, czy pójdzie i będzie mówił dalej o tym, czy zatrzyma to dla siebie. Ja przecież nie robię nic takiego złego. Nie mówię nic takiego złego, co by ktoś nie mógł powtórzyć. Przecież to nie jest żadne kłamstwo. Jeśli chcą powtarzać, niech powtarzają, tylko niech nie przekręcają. To jest najważniejsze. Inna sprawa, jeśli z kimś porozmawiam i powiem, słuchaj, nie mów tego nikomu, proszę cię, zatrzymaj to dla siebie. Jeśli wtedy powie, to już jest niedobrze.
Bo ja temu człowiekowi nie będę życzył źle, ale już nic mu nie powiem, nie spotkam się z nim, nie porozmawiam. Niech pójdzie swoją drogą, a ja pójdę swoją. Bo ja mam ludzi, z którymi mogę porozmawiać, mam swoich przyjaciół, mam swoich znajomych, mam rodzinę. A ta osoba znowu zostanie sama. Albo trafi do takich samych ludzi i może kiedyś zrozumie, że mówienie byle co, byle komu, to nie jest dobre. Chyba że odnajduje się w takim towarzystwie i nie przeszkadza jej taki byt i życie. Nie mnie to oceniać. Ja życzę takim osobom jak najlepiej, tylko już wtedy beze mnie. Odnajdźmy w sobie nadzieję. Kochajmy się, szanujmy. Dziękuję wam za to, że jesteście. A w komentarzu napiszcie mi nadzieję. Dziękuję wam. Trzymajcie się, życzę wam przepięknego, miłego dnia. Kocham was, moi drodzy, a miłością moją mógł nakarmić cały świat. Jesteście moim szczęściem. Jesteście fenomenalni. A ja wam dziękuję za to, że jesteście. Uwierzcie mi. Naprawdę. Pamiętajcie o łapkach w górę, pamiętajcie o podbijaniu, udostępnianiu. Trzymajcie się, moi drodzy. Pozdrawiam was. Wszystkiego dobrego.